A, jestem dinozaurem. I zjem twojego. Nie, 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 nie. Mój jest większy od twojego. Ale przecież mój jest większy od twojego i mój ma kolce. A mój ma stopy skrzydła. Nie widać? Ale to nie o to chodzi, no. Co z tego, że ma skrzydła? No możecie walnąć na przykład. I tak zrobić. Bu, bu, bu. Bu. Och, ty nie umiesz się bawić, naprawdę. Umiem, ale ty nie umiesz. Tak widać, że już chodzisz do piątej klasy i już nie umiesz. Aha, okej. Świetnie. Dobra, baw się sama. Ja idę na łóżko. O, i mam pomysł. Poczytam moją... O Jezus. Poczytam moją ulubioną książkę o piratach. Trudno, mam to gdzieś. Ach, idę do męża, bo ja nie, już nie wiem, co on robi tak długo przy tym komputerze. Mężu, co ty robisz tyle przy tym komputerze? Cii. Co ty robisz? Cicho. To był najważniejszy moment. O co ci chodzi niby? No bo, słuchaj, jest niebezpieczeństwo. Boże. Jakie niby, no? Hm? <clears throat> Słuchaj, na naszej ulicy zostały już osoby, y, osoby, które zostały skra... Znaczy, y, im rzeczy zostały skradzione. Gdzieś tutaj obok nas panuje złodziej. Jakie ty głupstwa słuchasz? Nie wierzysz? To proszę. Proszę? Obejrz sobie. Włączam ci. Witam wszystkich na zielonej telewizji. Dzisiaj, yy, dzisiaj jest pewien problem. Obok ulicy Little Pet Shopowej sto osiemdziesiąt milionów tryliardów dziesięć tysięcy panuje złodziej. Już zostały dwie osoby skradzione. W sensie ukradziono im rzeczy. Oto teraz pojawi się filmik. Włączamy. Został skradziony mi komputer i moje pieniądze. I teraz jestem biedny. <laughs> I nadal nie zostały odnalezione. Och, moja karta do salonu piękności została skradziona w dodatku i mój telefon. Jedyne, co mnie pocieszało w złych dniach. Telefon. Rozumiecie? Rozumiecie? Telefon. Proszę mi szybko wezwać policję. No więc taka jest nowina. Proszę uważać na siebie i to koniec transmisji, tran, transmisji na żywo.
Oj. I co, widziałaś? No widziałam. No i co? Mówiłem prawdę. A, Jezu, jak on się umie nabierać. Naprawdę. Już jest dwudziesta. Idziemy spać. Widać, że jesteś już zmęczony. Chodź. Ale nie, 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 nie. Co chcesz? Muszę schować mój telefon. Boże święty. No tak. Biorę mój laptop, mój telefon. Laptop daj chociaż pod to, jeśli już. Ale telefon nie pozwolę. Pod biurko. Nie zauważę. I teraz idę schować gdzieś telefon. Hmm, wiem. Do piwnicy. Albo pod dziurę na szafę. Nikt nie zauważy, że tam się schował mój telefon czasem. O, proszę. Ej, ja nie wierzę. I co ci do szczęścia doda? To, że będę mieć komputer. W sensie, w sumie to nie jest komputer, laptopa i będę i ty mieć telefon. No. Dobra, jeśli macie tą szczęści- szczęśliwy. O. Yy, kochany, idźcie już spać. Cześć, mama! <clears throat> No cześć, kochana. Ojej, jaki bajzel. Ale my się jeszcze będziemy jutro bawić. Ty się będziesz bawić, bo powiedziałaś, że nie umiem się bawić. No dobra. Y, odłóż już tą właśnie książkę, bo już, no już jest późno dla was, a jutro... W sumie jutro jest sobota. Nieważne. Dobra. Po prostu, no to zabawki weźmy tu na bok. Trudno. Dobra, kładźcie się i spać. Idźcie, kłaść się spać. Dobrze. Dobranoc, mamo. Dobranoc. Ale chcę mojego szopka. Jasne. Proszę. Dzięki. No to dobranoc. Dobranoc. Ty też się idź kładź spać, bo jesteś naprawdę zmęczony. No. Też idę spać. Nocą. Drzwi są uchylone.
Hmm, hmm, hmm. Co my tu mamy? Jakieś zabawki? No, wezmę je. O, czy ja tam widzę deskorolkę? Hmm, hmm, hmm. Wezmę to. To wezmę. I wezmę to. Idę to wziąć przed dom. Idę po teraz drogie rzeczy. Co ja tu widzę? Telefon. Biorę. Ile pieniędzy? Biorę. Kurczę, wszystkie mi się nie będą mieścić. Wezmę te. A może jednak się mm, zmieszczą? Nie. Dobra. Bez tych dwóch. Wolę, żeby nie spadły. I idę. Hi, hi, hi. Następnego dnia. Jezus. Co się dzieje? Złodziej. Czy laptop jest? O, jest laptop. A telefon? Jest. Mój telefon jest. No wcale się nie dziwię. Ech, idę zrobić pancake'i z mojego przepisu z TikToka. Gdzie jest mój telefon? Gdzie jest mój telefon? Hmm, musiałam go zapomnieć. Hmm, przeszukamy jeszcze. Kochanie, idę do sklepu. Mhm. No, kup y, sardynki, banana i... I... No w sumie to tyle. Okej. Dasz mi pieniądze? Tak. Nie mam pieniędzy. O nie, o nie. Nie. Dwa złote zostały. Nie ma, o nie. O Jezus Maria. Nie ma, nie ma, nie ma naszych pieniędzy. Jak to nie ma? To naprawdę był złodziej. Mówiłam, a ty mi, mówiłam, a ty mi nie wierzyłaś.
Nawet mojego telefonu nie ma. Dzwoń na tą policję, nie idziesz nigdzie, mamy tylko dwa złote, nic nie kupimy za dwa złote. No, kupimy coś, ale na pewno nie te rzeczy. Mówiłem, mówiłem. O nie. O co chodzi? Zamykały się drzwi wczoraj wieczorem. One są... One... One są otwarte, głąbie. One nawet nie są zamknięte na... Nawet nie są o tak zamknięte. One były po prostu przymknięte. Yy, upsik. Dzwoń na policję w tej chwili. A ja idę obudzić dzieci. Yy, jasne, jasne, jasne. Halo, policja? Dzieciaki w tej chwili się obudzić. Ua. Cześć, mamo. Cześć, mamo, co ty taka jesteś znerwiona? Ukradli nam rzeczy. Był tu złodziej, ukradł mi telefon i nasze wszystkie pieniądze oprócz dwóch złotych. Eee, to dwa złote to dużo. Nie no, oszalałaś. Ja idę się pobawić. Nie, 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 nie. Gdzie są moje zabawki? Mamo! Gdzie jest mój dinozaur? Mamo, nie ma naszych zabawek. O nie, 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 nie. No tak. To wszystko? Tak, to... Nie, nie wszystko. Jeszcze dzieciom zabawki ukradli. A ile jeszcze zabawek ukradli? Poczekaj. Y, daj telefon. Dzień dobry. Dzień dobry. Y, ja pójdę do dzieci spytać się, ile zabawek zabrali. Dzieci, ile zabawek zabrali? Y, mojego dinozaura, mojego skunksa i jeszcze pandę. Trzy zabawki. Y, dobrze. Mm, podjedziemy. Albo proszę podjechać do nas i załatwimy śledztwo. No, przyjrzymy się, może jakieś odciski znajdziemy. Jasne, jasne, jasne. A mają państwo kamery w domach? Mamy jedną kamerę. Mężu, sprawdź y, kamerę. Sprawdź kamerę. Dobrze? E, jasne, jasne. E, no mój mąż, mąż już y, bierze kamerę. Dobrze, dobrze, a my w tym czasie przyjedziemy. To proszę ją odpalić, jakby wie państwo. Macie w ogóle kom- laptopa albo komputer? Tak, na szczęście mój mąż jakby to przewidział, schował go. No to dobrze, proszę odtworzyć kamerę, a my się już za chwileczkę zjawimy. Dobrze, do widzenia. Do widzenia. Uff, o Jezus, stresuję się.
A nie mówiłam, nie mówiłam. Dobra. Nieważne, okej, że to stetoskop, nieważne. Dobra, pyk. I podłączam kamerę z komputerem, w sensie z laptopem. I już szybciej zrób to, szybciej! Dzień dobry. No, dzień dobry. To z panią gadał. Tak, ze mną, ze mną pan gadał, ze mną pan gadał. Niech pan coś zrobi. E, włączone są już kamery. E, włączona jest kamera? Mhm, jest włączona. E, Proszę, proszę. Mężu, zejdź. Dobra. Ja może to tak zrobię, przysunę i odwrócę tą kamerę, w sensie laptopa. Proszę sobie zobaczyć. Sprawdzimy, czy to ta sama osoba. Ech, tak, to ta sama osoba, jeju. Zdejmijmy to. Tak, to ta sama osoba, która okradła innym rzeczy. Jest bardzo dobrze nam znana już. Ech. <clears throat> Postaramy się złapać i oddać Państwu rzeczy. Ech, jasne, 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 jak najszybciej, proszę. To nie da się tak, jak tak bardzo szybko, ale na ten czas dam Państwu trochę pieniędzy na kartę. My nie mamy karty. E. To przez telefon. Ech, dobra. No. E, a potem jak coś nam zwrócicie. Mhm, jasne. No dobrze, to my idziemy. Do widzenia. Jak coś się odezwie, to my powiemy. Mhm. Do widzenia. Ła. Dwie godziny później. Katastrofa. Drink, drink. Halo? Mm, złapaliśmy złodzieja. Proszę się udać na, yy, na komisariat. Jasne, jasne, już idziemy. Do widzenia, do widzenia. Mężu, śpi. Idziemy na komisariat. Jasne, jasne, jasne. Idziemy na komisariat. Jasne, mamo. Szybko. Yy, zamknij tym razem drzwi na klucz. Na klucz. Dobra, idziemy. Proszę, to jest ta osoba. Jeszcze nie patrzyliśmy na nią pod strojem. Ale przy was chcieliśmy to zrobić. I od razu mówię, czy to są wasze skradzione rzeczy? Tak, to są nasze rzeczy, to są nasze rzeczy. Uspokój się. Jasne. Dobra, odkryjmy, kto jest tym złodziejem.
E. No cześć. Naprawdę? Naprawdę? To jest mój kolega z pracy. No, no cześć, koleżanko. No. Hmm. Naprawdę? No, musi pan iść do więzienia. Ech. Ja nie wierzę. Naprawdę to nas okradł. Tak, bo tylko tak naprawdę okradłam moje bliskie. W sensie bliskie osoby, które ja znam, jak mają kod do domu na przykład. Ale u was akurat nie znają kodu, ale były otwarte drzwi. Fiu, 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 fiu. No to już idzie pan do więzienia. I oddaj skradzione rzeczy. Proszę. To są skradzione rzeczy. Dziękujemy, dziękujemy. Mm, fajne ubranko. Te pieniądze chowam tu. Nie obchodzi mnie, że to jest wiadro. Trzy, cztery. Ach. Nikt nie podejrzewa, że tu coś jest. Nie, nie wygląda to niewinnie. O, może to być jako krzesło, proszę. Tak, wygląda to, jakby było krzesło i proszę do pracy. Pum, pum, pum. Tak, idealnie. Dobra. Już nas żaden kolega nie okradnie. Nie pozwolę. Ale jak on mógł? Kurczę, nie umiem tego podnieść. O. Albo po prostu schowam to do skrzyni. Dobra, rozpakujcie te wszystkie rzeczy, bo ja już po prostu nie wytrzymam. Chowam to. To chowam. Wszystkie nasze pieniądze tu schowam po prostu, żeby już nas nikt nie okradł. Po prostu nie. Dzieciaki, teraz musicie uważać na swoje zabawki, a my na nasze rzeczy. Ech, no nie spodziewałam się po nim tego. Ale na szczęście mamy nasze rzeczy. I, i żyć długo i szczęśliwie. Koniec! Pa! No, to jest taka fajna bajka była. To od, od, jest oderwane od y, serii Nasza Paczka. Nasza paczka? Czy jakoś tak? Witaj przygodą. A w ogóle pamiętacie starą serię Nasza Paczka? Nasza Paczka? Pamiętacie? Naszą paczkę? Może kiedyś do niej wrócimy. Może nie, może nie, może tak, może nie, nie wiem. Ale na pewno Witaj przygodą będzie. Tak! Może nasza paczka z Witaj przygodą się pozna. Mm, i my też. No, to była taka oddzielna historia, która ma być po prostu taka wesoła. No, więc bye!